Hindris. Neugebauer. Kapić. Prawa strona i Camilo Mena. Mena dośrodkowanie, zamyka to Chłań! Gol! jeden do zera Lechia!
Dobry atak pozycyjny. Wszystko zaczęło się od tego, że Lechia w ataku pozycyjnym przesunęła jednego z defensywnych.
Bramka zdobyta w stu procentach. Teraz też Camilo Mena odpuścił Diazowi. Jest szansa w polu karnym e, rywala, jest Stal Prokić. Szansa i jest gol!
No właśnie, mówiłem, że nie zagroziła.
jeden do jednego. Jedziemy już w drugą stronę. Jedna z ostatnich akcji Neugebauera, który za chwilkę zejdzie z boiska. Neugebauer, e, czy uderzy? Neugebauer, gol! Neugebauer! Ależ on jest ostatnio w świetnej dyspozycji strzeleckiej. Druga bramka w tym sezonie i tym razem Lechia na prowadzeniu dwa do raz na tę sytuację. O ponad dwadzieścia metrów do bramki.